Chciałeś się odnieść tutaj do sytuacji wczorajszej, tak?
Tak, chciałem się odnieść po pierwsze do Wojtka. Nie mam pretensji, Wojtku, do ciebie, nic nie będę ciebie rugać, bo po co ciebie rugać, powiedz. Jak ty dostajesz batu od swoich kolegów, ciebie namówiła koleżanka, nagraj to, co nagrywałeś u mnie przed papieżem, przed Matką Boską, przed Panem Jezusem, to tam nie ma krzyży, nie ma nic, to nagrałeś w zlewie. Dostałeś od małego, to chodzi na kuli. A teraz dostałeś od tego grubego szefa. I jeszcze powiedział, co? Wypierdalaj. Powiedział całkowicie. Ty czapeczkę na głowę i wyszłeś. Nie wiadomo, gdzie jesteś, nie masz kontaktu, telefon rozwalony to nie, bo był w plecaku na pewno, komputer rozwalony, bo tak trzepnąć o podłogę, to tam tylko drzazgi poszły. I z telefonu, i z komputera. A już będę miał zamontowany prysznic, będę za- pralka automatyczna, zlew nowy w łazience, wszystko nowe będzie. Łazienka tip-top będzie.
Cip top.
Tip-top.
Cip top.
No tip-top.
No tak, no.
No tak.
No.